Dzień dobry, z tej strony Oskar, witam przy Polonezie. Dzisiaj zawożę auto do dalszego polakierowania, ponieważ ja już nie mogę na to patrzeć. Kasa jest już odłożona, yy, zarobiona, więc yy, drzwi do pomalowania na dole, również i w środku. Jak widzicie, trochę biednie to wygląda. Tak samo z drugiej strony. Tak, tutaj, tutaj to nawet już trochę rdza znowu wyłazi, więc no czym prędzej to trzeba zrobić. Tylne oba nadkola. Tu potem będzie wywiercona i przyczepiona listewka taka dalej, tak. Tak samo z drugiej strony. Tutaj. Oraz tylny spoiler, na który, gdy będzie już pomalowany, będą naklejone te naklejki Caro Plus i jeden sześć G L I. Natomiast niestety ten chłopak, który robi te lakierowanie mojego samochodu, no nie chce się podjąć pomalowania dachu, więc przy okazji pytanie do może kogoś z was, może ktoś chciałby z was podjąć się pomalowania dachu tutaj. Znaczy no całego, tak, ale no pokazuję, że tutaj są burchle. No akurat pies musi szczekać i teraz zagłuszać mnie, ale zaraz kończę to ujęcie. Tak samo tutaj i tutaj oraz z tyłu. Więc to trzeba cały dach pomalować, natomiast no nie wiem, czy widać, tu w każdym razie trochę rdzy też jest, więc... Więc jakby ktoś z was może chciał się podjąć, to dajcie znać na priv albo w komentarzach. Myślę, że się dogadamy. No jak Polonez się spisuje w trasie? Zajebiście ogólnie, także złego zdania na temat tego samochodu powiedzieć nie mogę. Przyzwoite auto. Jesteśmy niedaleko granicy z Białorusią. Zwróćcie uwagę, jakimi autobusami tutaj na komunikacji miejskiej są rozwożeni ludzie. Jeszcze takich autobusów nigdzie w Polsce nie widziałem. Nawet nie wiem, co to za marka. Ale przyjrzyjmy się.
Dajcie znać w komentarzach, co to jest. A teraz wam pokażę jedną ciekawostkę. Jesteśmy teraz przy dworcu P K P i P K S w Bielsku Podlaskim. Stoi taksi. Tutaj. Ale pokażę wam ciekawostkę. Tu stoi taka budka dla taksi. Szczerze powiedziawszy, do końca nie wiem, jak to działa i czy jeszcze działa. Ale w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych tutaj... Tu chyba głośnik jest i się tutaj odbierało yy, yy, zamówienia na pasażerów pod taką budką. Jeśli ktoś wie, jak to działa, to możecie przy okazji powiedzieć. Wiem, że jest filmik na YouTubie, który pokazany, gdzie to jeszcze coś takiego działa, gdzieś w Polsce. Natomiast czy ta budka tu nadal działa? No nie wiem. To taka ciekawostka archaiczna. Z czasów zamierzchłych już.
Niemniej jednak wycinka drzew na pewno zostanie jeszcze kilka sztuk dosłownie wyciętych takich w mojej ocenie to są krzaki i dodatkowo te, które po prostu zagrażają bezpieczeństwu ludzi.
Nie, nie zagrażają temu życiu. Także proszę się wstrzymać z wycinką drzew do ekspertyzy dendrologicznej, żebyśmy nie czekali potem, że coś ścięliśmy, a niekoniecznie jest to chronić to nasze dziedzictwo, które zostanie.
Sam jadę, nikogo nie ma. Nikogo nie ma. Samotny kurs.
Radni poprosili o opinię w sprawie stanu drzew dendrologa. A mieszkańcy rozpoczynają zbiórkę podpisów pod wnioskiem o uznanie Alei Lipowych po sygnale za pomnik przyrody. Historię Muzeum przybliżył Kosowski.
No widzę, że zderzak kupiłeś.
W kolorze.
Malowany będzie.
No będzie, ale w kolorze jest.
To tylny, tak? Tylny. A przód też będziesz kupował, czy ten naprawiać?
Przód ten będzie naprawiony. To jest tylko jedno pęknięcie.
Okej. Okay. Jeszcze tylko pokażę te pęknięcia. Naprawiony tą zgrzewarką mówisz, tak?
To nie tutaj, to na rogu.
Ale tutaj też coś jest.
To tylko farba zła.
A, to farba tylko schodzi. Myślałem, że to pęknięcie to tutaj, o, farba. Myślałem, że to pęknięcie jest. A na rogu? To, tak? Tutaj, z tej strony?
Nie, z drugiej.
Aha, w każdym razie no tutaj też.
Tutaj tylko obdrapany, z drugiej strony.
A, tutaj jest takie, tutaj. Tego nie zauważyłem wcześniej, no.
To są drobnostki.
No dobra.